Niedziela, dwudziestego listopada, godzina ósma z minutami. Dzień zapowiada się naprawdę pięknie. Rodan jest tam gdzieś w dolinie i zamierzam tam teraz wrócić. Ciekawe, do czego ten gość strzela. Może do bażantów. Ma też takiego, takiego pieska też ma tam. Dojechałem już, dojechałem już nad Rodan. To jest Rodan, Rodan. I teraz będę jechał szlakiem wzdłuż Rodanu. Ech, za oknem piękna pogoda, a ja spędzam czas w McDonaldzie. Masakrycznie jak to słońce grzeje. Znaczy masakra jak to słońce grzeje. Jest listopad i często jest chłodno albo zimno. Człowiek się ciepło ubiera. Ale jak tylko słońce wyjdzie i przygrzeje, to od razu człowiek ma ochotę się czegoś napić. Ech. Ale nie narzekam, ja lubię ciepło. Ten gość za mną pożyczył ode mnie pompkę. Ciekawe, czy mu się uda napompować hulajnogę. Uwielbiam ten szlak rowerowy. Jest taki płaski, ciepły i słoneczny. To jest jakieś obserwatorium ptaków. I właśnie jakiś ptak obserwuje ptaki. Nie, to tylko worek ze śmieciami.
Przestronne. Jakieś informacje tutaj są. Co to się dzieje? Pozjeżdżali się chyba z całego kraju. Tutaj jakieś święto chyba. Niestety wieczorem zrobiło się pochmurno, chłodno i dość ponuro. Za pół godziny już będzie szaro, bo już jest szesnasta trzydzieści osiem, więc to pewnie ostatnie ujęcie dzisiaj. A, i tutaj jak widać ten szlak wzdłuż rzeki Rodan to jest Eurovelo numer siedemnaście. dwudziestego pierwszego listopada. Dziś rano było tak zimno, że musiałem się przykrywać kurtką. Wczoraj rano zresztą też. No więc spadam na południe, gdzie klimat jest bardziej odpowiedni dla człowieka. Kolejne miasto na mojej drodze, które prezentuje się dość nieźle. To jakieś pudła na y, miejsce na rower. A tutaj jest pompka pokazująca ciśnienie na różne rodzaje wentylków. A tego gościa sakwowca w czapce z daszkiem to już wczoraj widziałem. On mnie dwa razy wyprzedzał. To są, zdaje się, kormorany. A tam, tam daleko są ośnieżone szczyty.
Dzisiaj pogoda jest pod psem. Ciągle jestem w kurtce i chyba tak zostanie już do końca dnia. Mam dwanaście kilometrów do, do tego miasta. Jestem już w tym mieście Valence, nie wiem jak to się czyta. Jak jechałem przez centrum, to nie miałem za bardzo ochoty nagrywać, bo ciągle jeszcze padał deszcz i w dodatku miałem odrętwiałe palce. Ale wiocha! Ech. Myślałem sobie, pojadę na dworzec pociągowy, wysikam się, podładuję sprzęt, odbędę meeting, a tam okazało się, że gniazdka nie działają, toalety nie ma. Jak się wchodzi do tego miejsca takiego cichego, to i tak bardzo głośno jest głośnik ustawiony. Jak zapowiadają pociągi, to strasznie słychać mocno. I w dodatku od razu przyczepiła się do mnie jakaś żebraczka. Ech. Postanowiłem znaleźć inne miejsce. Jeden krótki meeting odbyłem pod takim zadaszeniem, ale nie da się tutaj pracować, więc jadę do McDonalda na gorącą czekoladę. A czy to będzie chyba wszystko, co dzisiaj nagram? Niestety, co zrobić?